Jest rzeczą naturalną, że od lat współpracujemy z partnerami z Ukrainy, z Białorusi, z Niemiec. Natomiast w ostatnich latach bardzo wiele energii włożyliśmy w to, żeby budować te dalsze partnerstwa. Partnerstwa z zachodnią Europą, ale też partnerstwa z Norwegią czy z Islandią.
Miasto Lublin dzięki wsparciu funduszy E O G i funduszy norweskich realizuje inicjatywę Młodzież dla Miasta, Miasto dla Młodzieży wspólnie z Europejskim Centrum Wergelanda oraz Fundacją Sempre a Frente. Lublin w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nosi tytuł Europejskiej Stolicy Młodzieży i dzięki tej inicjatywie mieliśmy szansę zrealizować wiele kluczowych elementów tego programu, a także systemowego wsparcia rozwoju młodzieży oraz osób z nią pracujących.
Każdy dobrze przemyślany projekt opiera się na badaniu potrzeb. Nie jest inaczej z naszą inicjatywą. W ramach starań o tytuł Europejska Stolica Młodzieży dwa tysiące dwudziestego trzeciego Lublin przeprowadził takie badania. Dlatego w momencie, jak się okazało, że możemy zawnioskować o środki, nie musieliśmy długo zastanawiać się, jakie aktywności wpisać do wniosków. W aktywności inicjatywy zaangażowało się bardzo dużo młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy dołączyli się do procesów, które pozwolą Lublinowi stać bardziej otwartym dla młodzieży.
Dla nas bardzo ważne jest to, że przestrzeń była od początku współtworzona z grupą młodzieżową i od momentu projektowania wnętrza razem z naszymi partnerami z IKEA młodzież decydowała o tym, w jaki sposób ta przestrzeń będzie wyglądała. Jest to przestrzeń, która cechuje się tym, że jest otwarta i bezpieczna, a osoby, które tutaj przychodzą, mogą zrealizować swoje projekty i pomysły.
Jest to przestrzeń dla młodzieży do tego, aby zdobywać informacje, poszerzać swoje kompetencje, inicjować działania, które można realizować z innymi młodymi ludźmi. Akademia Lokalnego Animatora, czyli program, z którego jesteśmy bardzo dumni. W tym roku to już jest dziesiąta edycja. I w tym programie młode osoby uczestniczą w takim cyklu szkoleniowym, w którym spotykają się z różnymi animatorami, animatorkami, aktywistami, aktywistkami, z osobami, które robią różne ciekawe rzeczy w przestrzeniach miejskich i uczą się pracować z różnymi grupami, uczą się tworzyć własne projekty i na koniec tworzą swoją własną pierwszą inicjatywę dla społeczności lokalnej. Mamy tutaj dużo wolontariuszy i wolontariuszek lokalnych, ale także wolontariuszy i wolontariuszki zagraniczne, którzy przychodzą i proponują to, co możemy robić, żeby fajnie integrować społeczność lokalną.
I pytamy, z czym przychodzisz, młody człowieku. I te osoby chcą się dowiedzieć, jak zrealizować się zawodowo, gdzie skorzystać z możliwości wolontariatu lokalnego, albo jak zrobić coś, o czym marzą w Lublinie i jak zrealizować swoje wydarzenie lokalne. No i my jesteśmy tu po to, żeby po pierwsze uświadomić im, jak bardzo ważne jest to, że już wykonali pierwszy krok, czyli zapytali, a potem ukazać różne możliwości, zapytać może, czy nie chcą w ramach Centrum Informacji i Rozwoju Młodzieży działać, ale też czy może nie chcą skorzystać z innych opcji wolontariackich, które są w Lublinie. I takie spotkania, nawet godzinne, dwugodzinne, w ramach konsultacji pozwalają też tym młodym ludziom spojrzeć inaczej na swoją osobowość, na swój progres, jaki dokonują. Na przykład Festiwal Aktywności Młodzieży, który co roku skupia wokół siebie dwieście osób z Lubelszczyzny, z różnych miejscowości i również z Lublina, żeby mogli spotkać inne organizacje pozarządowe, które tworzą na przykład ofertę wolontariacką i żeby zobaczyli, że nauka w szkole, wychowanie, a potem studia i potem praca to nie jest wszystko, co mogą zrobić w życiu, tak żeby się czuć dobrze, żeby się czuć ważnymi osobami.
Naukę partycypacji warto rozpocząć już od najmłodszych lat. Bardzo się cieszymy, że szkolne budżety obywatelskie stały się narzędziem, dzięki któremu wszyscy uczymy się, w jaki sposób współdecydować i być współodpowiedzialnym właśnie za swoje pomysły.
Uh, so this is a space where young people uh, who are engaged in society, they can exchange experiences. This is of highly importance in these difficult times we face now in, in Europe, uh, in order for young people to, to really to exchange experiences from their local and national context, and maybe also learn from each other and get inspired to further engage in society.
The best uh, experience was to actually have the exchange in Utoya Island, which is a place where youth uh, go for to learn more about democracy. As youth, we, we need to learn our responsibilities. It also promotes critical thinking, and you also understand the issue about inclusion and diversity.
There it was a possibility to meet someone uh, with whom you can talk uh, free about everything and uh, be understood.
When you um, have an opportunity to see how uh, these uh, things work in a different countries, uh, it's easier to make a difference in your own home because you know how this should work, how that should work.
W komponencie współpraca międzynarodowa zrealizowaliśmy dziesięć wizyt studyjnych w Norwegii, w Oslo, w Polsce, w Krakowie, w Warszawie oraz Lublinie, a także wizytę studyjną w Belgii, w Gandawie. Organizujemy również aktywności w ramach Kongresu Współpracy Transgranicznej i w ramach tego właśnie wydarzenia odbywają się wizyty studyjne, panele dyskusyjne, warsztaty, giełdy grantodawców oraz fora partnerów. W naszej inicjatywie umożliwiamy współpracę organizacjom młodzieżowym oraz młodzieżowym pracownikom i osobom pracującym z młodzieżą z Polski, Ukrainy i Norwegii.
Wśród tysięcy wolontariuszy, którzy włączyli się we wsparcie uchodźców, byli również wolontariusze z Ukrainy. Pojechali razem do Norwegii zobaczyć, jak tam współpracują organizacje pozarządowe w działaniach na rzecz tych, którzy często nie planowali przyjazdu do Polski czy do Norwegii.
Jesteśmy też wdzięczni, że dzięki współpracy, dobrej współpracy z naszym partnerem Europejskim Centrum Wergelanda po wybuchu pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę byliśmy w stanie również włączyć młodzież z Ukrainy, która w bezpośredni sposób stała się ofiarą tych dramatycznych wydarzeń u naszego wschodniego sąsiada.
Doświadczenia z Oslo czy doświadczenia z Gandawy bardzo ważne są dla nas, dla Lublina, ale też i możliwość współpracy z miastami ukraińskimi, wymiana młodzieżowa, to są rzeczy, które zdecydowanie przyniosą w najbliższej przyszłości konkretne rezultaty, które się przełożą na konkretne projekty i działania.